Piękne.
Pierwsza notatka, co wiesz, że masa tych notatek będzie takich właśnie, takiej wartości.
Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Poznajmy Pana. Dzisiaj w takim luźnym vlogu, w luźnej formie. <laughs> Tutaj na stryżku mamy Grażynki, jeszcze nieskończonym. To wszystko jest jeszcze w stanie surowym, ale bardzo ładnie pachnie drewnem. No i jest tutaj cicho i spokojnie można się, że tak powiem, <laughs> wdrapać i, no, i coś już nagrać Wam, że tak powiem, spokojnie zebrać myśli. Chciałabym po pierwsze bardzo pozdrowić Agnieszkę, którą ostatnio spotkałam na pobraniu krwi. <laughs> Właśnie cieszę się, że mi powiedziała o tym, że ogląda moje filmy po pobraniu krwi, <laughs> bo tak to nie wiem, czy, że tak powiem, z wrażenia bym nie trafiła gdzieś indziej <laughs> niż w żyłę. Ale nie, na szczęście wszystko było bezpiecznie, spokojnie i, że tak powiem, powiedziała mi to po fakcie, więc zdążyłam się <laughs> zdenerwować, w sensie, no, byłam podekscytowana już po fakcie. Ale zawsze to jest dla mnie wielka radość, kiedy ktoś, kiedy spotkam kogoś z Was na żywo, bo jednak mam wrażenie trochę, że gadam do siebie i trochę te komentarze dają takie wrażenie tej dyskusji, jest ten feedback, ale mimo wszystko jest to dla mnie zawsze taki szok, <laughs> jak kogoś na żywo spotkam. I no więc serdecznie pozdrawiam Agnieszkę. No i jeżeli chodzi o pierwszego czerwca, to jest taki dzień w sumie dzisiaj dla mnie szczególny, <laughs> bo jest to też rocznica naszych zaręczyn. Właśnie mój mąż konkretnie w sobotę wieczorem mi się oświadczył właśnie przed wniebowstąpieniem Pana Jezusa. No i pamiętam, że właśnie byłam tak zestresowana, chyba nie spałam tej nocy i tak myślałam, Boże, czy to jest dobra decyzja, czy to jest dobra decyzja. Wiecie, my się znaliśmy, tak kojarzyliśmy się od stycznia, od lutego zaczęliśmy utrzymywać kontakt, od połowy lutego, a pierwszego czerwca mój mąż już mi się <laughs> oświadczył, bo wtedy trochę było inaczej. To był pierwszego czerwca, a drugiego czerwca wtedy była niedziela. Tak czy owak, to nie jest istotne. Właśnie mój mąż mi się oświadczył, ja się strasznie tym przejmowałam i prosiłam Boga o jakieś takie potwierdzenie, taki znak, żeby powiedział mi, jaka jest Jego wola. I właśnie bardzo mnie poruszyło to, że Że dzisiaj w czytaniu jest o tym, że Bóg, o tym, że Jezus wstępuje w niebo i właśnie błogosławił ich. I też na Ewangelię wtedy akurat było o krzewie winnym, czyli właśnie o tym, że musimy trwać w Chrystusie, być, być z Nim w jedności, że bez Niego nic nie możemy uczynić, a ten, kto w Nim trwa, ten wydaje owoc obfity. I stwierdziłam, że to jest dokładnie takie Boże błogosławieństwo i też taki kierunek dla naszego małżeństwa, ale też im dłużej o tym myślę, tym widzę po prostu kierunek dla całego życia naszego chrześcijańskiego, nie? Że, że wszystko, co robimy, jeżeli chcemy, żeby miało to sens, wydało jakiś owoc, żebyśmy mogli z tego korzystać, cieszyć się tym, to po prostu musi być zakorzenione w Bogu, no bo, bo inaczej wszystko to, co zrobimy, nawet co będzie nam się wydawało, co osiągnęliśmy bez Boga, to po prostu możemy bardzo łatwo stracić i, i często się rozczarowujemy <laughs> efektami tych, tych różnych starań. Ale muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj zaliczyłam takie faux pas, <laughs> jeżeli chodzi o, o śpiewanie psalmu. Mam wrażenie, że muszę, w sensie no, jak ktoś, wiecie, nic nie robi, to, że tak powiem, nie ma żadnych wtop, a jeżeli właśnie ktoś się wychyli czasem, no to po prostu zalicza różne wtopy. Ja dzisiaj zaliczyłam taką wtopę przy psalmie. Jedną z tych, których wszyscy się boją, <laughs> a może, no, no dla których może też nie wychodzą śpiewać czy czytać. Chociaż bardziej śpiewać to akurat, bo wiecie, wyszłam do ołtarza po tym, jak mój mąż przeczytał pięknie i ja też się tak cieszyłam, że to jest nasza rocznica taka i też wyjdę pięknie zaśpiewać i wiecie, tak wyszłam pod ołtarz i <laughs> organista zaczął śpiewać. I ja wtedy tak spanikowałam, bo już byłam, wiecie, przy ołtarzu, wszyscy mnie widzieli. <laughs> Tylko spojrzałam tam na, w kierunku tam księdza i ministrantów i oni się tylko uśmiechnęli, a ja po prostu, wiecie, sparaliżowało mnie i poszłam już za ciosem. I usiadłam obok ministranta jednego, <laughs> wiecie, tam z tyłu. W sensie, no, jak to się mówi w tej nawie. W każdym razie po prostu mnie totalnie sparaliżowało i nie wiedziałam, czy mam się rozpłakać, czy mam uciec <laughs> z tyłu do zakrystii. O nie, po prostu wszyscy na mnie patrzyli w kościele. To jest takie straszne. Nie wiem, powiedzcie mi, czy wy też załapaliście, czy wy też zaliczyliście jakieś wtopy przy czytaniu, czy przy, przy psalmach. W każdym razie, no to było, to było crazy. <laughs> Jakby powiedziała moja siostra. Tak czy owak, no przeczekałam, aż, no tam aż było drugie czytanie, był psalm, drugie czytanie i wtedy uciekłam, wymknęłam się ostatecznie, stwierdziłam, że wrócę tak jakby nic nie było, tak jakbym zaśpiewała, więc wróciłam normalnie do ławki pierwszej. Tam znowu przez ołtarz, prawda, i tą nawę główną. No i, no i tak, no i usiadłam. No i Mikołaj na mnie się tak śmiesznie spojrzał. No i tak, ale powiem wam, że to też dla mnie była taka walka, że z jednej strony miałam takie myśli, nie no, po prostu to jest jakaś porażka, wiecie, że już nigdy, już nigdy więcej nie pójdę śpiewać, już nigdy więcej i tak chciałam się płakać, było mi tak wstyd. A tak z drugiej strony pomyślałam sobie, nie no, prawda jest taka, że ja po prostu nie śpiewałam, że to jest moja wina, <laughs> że organista się w ogóle nie spodziewał, bo nikt nie wychodzi nigdy śpiewać, prawie nigdy.
Nie, więc no moja wina tak naprawdę, że ja wcześniej nie wychodziłam i teraz ciężko było oczekiwać, że on się sam domyśli, po prostu już jechał z automatu. No więc tak, i wybrałam, że jednak nie będę się nad sobą użalać, tylko po prostu przyjmę to spokojnie, wezmę to na klatę, że, <laughs> że po prostu no nie ma, nie ma co się przejmować, nic się nie stało, następnym razem go uprzedzę i tyle. Powiem, że jednak jestem chętna po takim długim czasie nieśpiewania, <laughs> jednak bym chciała czasem zaśpiewać. No i, i wiecie, że nawet wyszliśmy z kościoła i no i, no i po prostu rozmawialiśmy o czymś i, i nawet nie poruszałam tego tematu i wiecie, że mój mąż nagle powiedział, że jest ze mnie dumny, że no, że tak w ogóle nie podniosłam tego tematu, że tak nad tym przeszłam do porządku dziennego i powiedział, że jest ze mnie dumny, <laughs> bo też wiecie, mnie zna, wie, że ja tak przeżywam to wszystko, ja w ogóle jestem taka dosyć emocjonalna i też jest to dla mnie, to jest dla mnie też zapieranie się siebie i taki wysiłek, żeby te emocje nade mną nie brały góry, więc no, chwała Panu, <laughs> dzisiaj mi się udało i no. I wiecie, to też, też potem poznaję, że coś jest wolą Bożą albo że coś powinnam zrobić, czy coś jest tą wąską ścieżką właśnie przez to, że to jest trudne, że to raczej zakładam, że to jest wolą Bożą, dlatego że moje, jakby moje nawyki stare, tak, czy dla, ja mam większą ochotę na przykład zacząć płakać i użalać się nad sobą, ale wiem, że właśnie to jest to, na co mam ochotę, to, to jest to, co jest łatwe, a dla mnie trudniejsze jest to, żeby po prostu, wiecie, nie przejmować się, po prostu machnąć ręką yy, i, i jakby nie wyolbrzymiać tego, tylko właśnie stwierdzić, okej, moja wina albo, albo po prostu niczyja wina, no tak wyszło i tyle, nie? I nie ma co się przejmować, następnym razem po prostu to sobie lepiej zaplanuję. Więc yy, no, <laughs> więc taka ciekawostka. Yy, no, a jeżeli chodzi w ogóle o pierwszego maja, to też jest to dla mnie taki czas yy, przemyśliwań dotyczących właśnie moich nawyków, moich celów, czy ja to w ogóle realizuję, czy nie. Yy, I spojrzałam na moją mapę myśli dzisiaj, przeanalizowałam ją, bo mam tę mapę myśli na trzy miesiące, mam, czyli tak na, na tak zwany kwartał. Teraz został właśnie ten ostatni miesiąc tego kwartału, więc to też dla mnie jest taki, wiecie, stwierdziłam, że muszę sprawdzić, czy ja w ogóle idę w dobrym kierunku, nie? Trochę wiecie, co zmienię pozycję, ale chyba będzie dobrze. <clears throat> I wiecie, akurat teraz jest taki program profilaktyczny, akurat przed wyborami <laughs> zaczął się taki program profilaktyczny Moje Zdrowie. Dla dorosłych ogólnie polecam. To jest dla osób dwadzieścia plus. W przychodniach jest realizowany, czy tam w ośrodkach zdrowia, do których należycie. Jeżeli macie aktywną deklarację, tak jesteście pacjentami danego ośrodka, to przysługuje Wam właśnie udział w takim programie. Wtedy tam można uzupełnić ankietę dotyczącą stylu życia. Dostaje się takie tam badania, tam różne w ramach tego programu. Potem jest wizyta podsumowująca u lekarza albo pielęgniarki, no i wizyta edukacyjna zazwyczaj u pielęgniarki jednak. No i właśnie tak sobie wzięłam za punkt honoru, żeby, wiecie, tak super zrobić tę edukację i tam w ogóle teraz czytam o różnych badaniach i właśnie przygotowuję taką prezentację. Właśnie fajnie, że dużo osób młodych się zgłasza, głównie młodych kobiet, ale dla mnie jest to jeszcze bardziej bliższe. Ja też dużo przerobiłam, jeżeli chodzi o profilaktykę, styl życia, właśnie z tym kręgosłupem, nie tylko. I właśnie się strasznie cieszę, że będę mogła, wiecie, wyedukować <laughs> tę młodzież i tych młodych dorosłych. I powiem Wam, że też zaczęłam czytać, sobie przypominać tę książkę Atomowe Nawyki. Kiedyś Wam o niej mówiłam. I naprawdę, wow, ona jest naprawdę tak fajna, wiecie, bo to też jest dla mnie takie ważne, żeby moim pacjentom właśnie nie przekazać tylko tego, jak zdrowo żyć, ale właśnie jakąś taką metodę, tak, żeby nie pokazać im tylko, no słuchaj, masz nie palić, bo to jest zdrowe <laughs> i te wszystkie badania to potwierdzają, albo masz regularnie spać, albo tak, czy w regularnych godzinach wstawać, zasypiać, zdrowo jeść, tylko żeby pokazać im jakąś metodę, dzięki której mogą to po prostu wprowadzić w życie. I to jest chyba najtrudniejsze <laughs> dla nas wszystkich, żeby to zrealizować. I oczywiście nie mogę mówić czegoś, czego sama nie robię, więc też zaczęłam wracać znowu do tych książek, które w zeszłym roku zrobiły takie boom w moim życiu. Trochę nawyków udało mi się już wprowadzić, część trochę się tak, wiecie, <laughs> rozleniwiłam w niektórych, jeżeli chodzi na przykład o wczesne wstawanie. To wiadomo, była zima, ja wtedy też tak trochę później wstawałam, ale pamiętam, że w zeszłym roku to miałam taki, miałam taki świetny czas, kiedy wstawałam o, najpierw o piątej cały czas, potem nawet o tej czwartej trzydzieści, kiedy słońce się budziło, ja po prostu wstawałam automatycznie, bo teraz naprawdę słońce bardzo wcześnie wstaje, już po czwartej zaczyna się robić jasno, więc dla mnie to jest po prostu idealny czas, żeby znowu wrócić do tego wczesnego wstawania. Zwłaszcza, kochani, że powiem Wam, że cierpię <laughs> na to, co dużo osób, czyli na notoryczny brak czasu, <laughs> na to wszystko, co chcę zrobić, zwłaszcza na sprzątanie. <laughs> Boże, wybacz. No i to też, no to jest trudne, to jest bardzo uciążliwe, kiedy nie ma się tego czasu, a też ja na przykład jestem z tych osób, które wracają po pracy, jeszcze mam, mam trening często, czy jakieś zakupy zrobię i ja jestem dętka, ja już po prostu nic, ani filmu nie nagram, ani nie posprzątam, tak już po prostu często nie mam <laughs> sił na nic. I, i też no, wracam późno, nie? Po tych wszystkich właśnie jakichś tam zajęciach, treningach i, i tak dalej, więc <clears throat> przepraszam, więc w każdym razie wróciłam do tej książki, żeby właśnie się zmotywować do wcześniejszego wstawania, żeby właśnie mieć pełne trzydzieści minut modlitwy, żeby nie skracać sobie tego czasu, żeby mieć też czas na jakiś spacer, żeby mieć czas, żeby, czy żeby poćwiczyć, czy żeby nagrać film, właśnie, czy przede wszystkim, żeby w ogóle posprzątać. Nawet dzisiaj prosiłam Boga o taki znak, wiecie, potwierdzający, czy, no, czy jakby, co mam robić w tym czerwcu, tak? Czy to, o czym myślę, czy to jest zgodne z Jego wolą, czy to po prostu sama sobie wymyśliłam z tym wczesnym wstawaniem i sprzątaniem. I akurat y, czytam sobie, wiecie, po kolei Nowy Testament, tak jak Mikołaj zrobił takie wyzwanie, czytanie Nowego Testamentu, czytanie Starego Testamentu. Ja tak staram się jednocześnie czytać ten Stary i Nowy. I w tym, w tej mojej wykreślance <laughs> tam po kolei czytam dane rozdziały na dane dni i akurat dzisiaj miałam Jana dwadzieścia.
Bo, bo Jana dwadzieścia. Nawet sobie zrobiłam w moim notesie duchowym taki pierwszy czerwca i sobie wypisałam właśnie te fragmenty. Tak, z Ewangelii Jana dwadzieścia, gdzie wczesnym rankiem Maria udała się do grobu. <laughs> Więc to było dla mnie takie potwierdzenie, tak jest, wczesnym rankiem to w ogóle było jeszcze zanim zrobiło się jasno, że bardzo wczesnym rankiem Maria udała się do grobu, więc to wczesne wstawanie, <laughs> tak jeszcze udała się do grobu, tak jakby taki spacer trochę, żeby właśnie spotkać Pana. I tam też było, że Jan, Jan z Piotrem też rano wyszli, jak Maria im powiedziała, że Pana nie ma, że gdzieś zabrali Jezusa, to oni pobiegli do tego grobu i właśnie weszli do tego grobu, a tam zobaczyli właśnie pięknie złożone płótna, tak, i chustę, która była na jego głowie, też oddzielnie złożoną, nie razem z tymi pozostałymi płótnami od ciała, tylko właśnie była oddzielnie złożona ładnie. I wiecie, był porządek, w tym grobie był porządek i dla mnie <laughs> to był taki po prostu znak od Boga, że właśnie to wczesne wstawanie i te porządki, właśnie rano może. Stwierdziłam, że kurczę, no to trzeba to zrobić rano, jak ja nie mam czasu później, nie mam siły później, to właśnie rano chcę mieć taki czas <laughs> na to sprzątanie, sobie zorganizować to i, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale dla mnie to było takie po prostu Boże błogosławieństwo, więc fajnie, fajnie jest szukać takiego, takich, jakby to nazwać, Bożych potwierdzeń, Bożego błogosławieństwa, takiego, wiecie, takiego Bożego <laughs> tak jest, tak jest. Tak jak lubi Mikołaj mówić właśnie do tego, co sami planujemy robić. No oczywiście to wszystko, wiecie, no my tego sami nie zrobimy. Ja przynajmniej tak widzę w sobie też wiele takich słabości, widzę, że się nie nadaje, ale też ufam temu, że tak jak mówi Filipian, list do Filipian, drugi rozdział, że Bóg jest w nas sprawcą i chcenia i działania zgodnie z Jego wolą, że właśnie mamy czynić wszystko bez szemrań i bez powątpiewań, tak jak mówi ten list, i że Bóg naprawdę, kiedy Mu zaufamy, to On nas uzdalnia do robienia tego, co jest zgodne z Jego wolą, nawet kiedy nasze siły po prostu się skończą i, i inne rzeczy tam, <laughs> że tak powiem, nie wypalą, więc no, więc polecam, <laughs> czy to jest, czy to są zaręczyny, czy to jest właśnie takie planowanie miesiąca, czy jakieś inne nasze plany. Właśnie szukajmy tej Bożej woli, szukajmy też takiego, prośmy Boga o takie potwierdzenia, bo to naprawdę pomaga, pomaga wystartować, kiedy mamy tę pewność, że Bóg nam błogosławi. <laughs> Więc kochani, z tym Was zostawiam w tym miesiącu, w tym, w tym dniu na początek miesiąca. Niech Was Bóg błogosławi. Dobrej niedzieli. Trzymajcie się. Hej.